Poznałem Klarę zimą, w małej kawiarni na Starym Mieście w Krakowie. Śnieg padał cicho, a ona siedziała przy oknie z kubkiem gorącej czekolady. Kiedy nasze spojrzenia się spotkały, wiedziałem, że to coś więcej niż przypadek. Trzy miesiące później wzięliśmy ślub w małym kościółku w Nowej Hucie, tam gdzie dorastałem. Mama płakała ze szczęścia, a tata uścisnął mi rękę mówiąc, że wreszcie znalazłem właściwą kobietę. Pierwsze miesiące były jak sen. Klara gotowała pierogi w każdą niedzielę, dokładnie tak jak moja babcia. Wieczorami siedzieliśmy na starym tapczan i planowaliśmy przyszłość. Mówiła o dzieciach często, a ja widziałem w jej oczach ten błysk, kiedy mijaliśmy plac zabaw w parku Jordana. Wyobrażałem sobie nasze dziecko bawiące się tam latem, ja pchający huśtawkę, a Klara śmiejąca się w tle. Pracowałem wtedy jako mechanik w warsztacie przy ulicy Wielickiej. Pieniędzy nie było wiele, ale wystarczało na skromne życie. Klara pracowała w księgowości w małej firmie rodzinnej. Każdego wieczora wracaliśmy zmęczeni, ale szczęśliwi. Albo przynajmniej tak myślałem. Po roku próbowaliśmy mieć dziecko. Najpierw bez presji, naturalnie. Klara mówiła, że te rzeczy przychodzą, kiedy mają przyjść. Ale mijały miesiące i nic. Zaczęła mnie uspokajać, że to normalne, że niektórym para trwa dłużej. Kupiłem jej kwiaty, chodziliśmy na spacery nad Wisłę, starałem się być przy niej. Myślałem, że może stres z pracy jej przeszkadza. Rok później zacząłem zauważać zmiany. Klara była coraz bardziej napięta. Kiedy moja siostra Kasia ogłosiła, że jest w ciąży, Klara gratulowała z uśmiechem, ale widziałem, że zaraz po wyjściu z pokoju wycierała łzy. Próbowałem z nią rozmawiać, ale mówiła, że wszystko w porządku, że tylko się martwi. Pewnego dnia zaproponowałem, żebyśmy poszli do lekarza. Oboje. Żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Klara zbladła. Powiedziała, że to niepotrzebne, że przecież jesteśmy zdrowi. Ale ja nalegałem. W końcu zgodziła się, choć widziałem w jej oczach coś dziwnego. Coś, co nie było tylko strachem przed wizytą u lekarza. Trzy tygodnie później przyszła do domu z kopertą. Była blada, oczy miała czerwone od płaczu. Usiadła ciężko na krześle w kuchni i powiedziała cicho, że ma wyniki. Że poszła sama, bo nie chciała, żebym się martwił. Otworzyła kopertę drżącymi rękami i pokazała mi papier. Tam było napisane jasno: bezpłodność. Moja bezpłodność. Świat stanął. Słyszałem jej głos, jak przez watę, jak mówiła, że to nie moja wina, że to się zdarza. Ale ja już jej nie słuchałem. Patrzyłem tylko na ten jeden wyraz na papierze. Bezpłodny. Ja?
Zdrowy facet, który całe życie pracował fizycznie, nigdy nie chorował poważnie. A teraz dowiaduję się, że nie mogę dać żonie dziecka. Tej nocy nie spałem. Klara płakała obok mnie, mówiła, że to nic nie zmienia, że mnie kocha. Ale ja wiedziałem, że wszystko się zmieniło. Wiedziałem, że zawiodłem. Pewnego wieczoru wróciłem z warsztatu wcześniej. Klara rozmawiała przez telefon z koleżanką. Nie wiedziała, że jestem. Słyszałem, jak mówi, że szkoda jej życia, że jest za młoda, żeby zostać bez dzieci, że może powinna była wyjść za kogoś innego. Te słowa paliły jak żywy ogień. Stałem w korytarzu i czułem, jak coś we mnie pęka na pół. Nie powiedziałem jej, że słyszałem. Zrobiłem hałas, jakbym dopiero wszedł, a ona zakończyła rozmowę szybko i przywitała mnie z uśmiechem. Normalnym uśmiechem, jakby nic się nie stało. Tego wieczoru nie mogłem na nią patrzeć. Zamknąłem się w łazience i po raz pierwszy od lat płakałem. Cicho, żeby nie usłyszała. Zacząłem myśleć, że może rzeczywiście byłoby jej lepiej beze mnie. Że powinienem odejść, dać jej szansę na kogoś, kto da jej to, czego ja nie mogę. Moje życie przestało mieć sens. Pogrążałem się coraz bardziej w ciemności, w poczuciu, że jestem nikim. Że jako mężczyzna zawiodłem na całej linii. Klara kontrolowała teraz wszystko. Decydowała, gdzie idziemy, z kim się spotykamy, jak wydajemy pieniądze. Ja tylko kiwałem głową. Nie miałem prawa się sprzeciwiać. W końcu to ja byłem problemem, prawda? To przez mnie nasze małżeństwo nie miało przyszłości. Przynajmniej tak myślałem wtedy. Kropka, kłótnie zaczęły się po roku. Najpierw małe, o głupoty. O to, że nie wyniosłem śmieci, że zapomniałem kupić chleb. Ale potem były coraz gorsze. Klara zaczęła rzucać mi w twarz to, czego nigdy nie zapomnę. Krzyczała, że inni mężczyźni dają swoim żonom dzieci, a ja nawet tyle nie potrafię. Że jej koleżanki z pracy pytają, kiedy będzie dziecko, a ona nie wie, co odpowiadać. Że wstydzi się przede wszystkimi. Każda taka kłótnia zostawiała we mnie coś, co umierało. Przepraszałem za rzeczy, których nie mogłem zmienić. Mówiłem, że mi przykro, że mógłbym być inny. A ona płakała i mówiła, że nie o to chodzi, ale oczy miała zimne. Widziałem w nich coś, czego nie potrafiłem nazwać. Jakby była zadowolona, że to ja jestem winny, nie ona. Pewnego wieczoru wróciłem z warsztatu wcześniej. Klara rozmawiała przez telefon z koleżanką. Nie wiedziała, że jestem.
Słyszałem, jak następne miesiące były jak spacer przez gęstą mgłę. Wstawałem rano, szedłem do warsztatu, wracałem wieczorem. Ale byłem tylko cieniem tego, kim byłem wcześniej. Koledzy z pracy zauważyli, że coś jest nie tak. Marek, najstarszy mechanik, który pracował tam od dwudziestu lat, pytał, czy wszystko w porządku w domu. Kiwałem tylko głową i wracałem do pracy przy samochodach. Dom przestał być domem. Klara zachowywała się dziwnie. Była miła, za miła. Gotowała moje ulubione potrawy, pytała, jak minął dzień, ale czułem, że to wszystko jest grane. Kiedy przychodziła moja rodzina, ona mówiła im, że bardzo chce być mamą, ale że los tak chciał. Ludzie patrzyli na mnie wtedy ze współczuciem, jakbym był jakaś ofiara losu. A ja czułem się jak śmieć. Najgorsze były święta. Wigilia u rodziców. Cała rodzina przy stole, Kasia z brzuchem już widocznym, mój brat Tomek z dwójką dzieci. Wszyscy szczęśliwi. A ja siedziałem i udawałem, że jem karpie, choć w gardle mi rosło. Klara ściskała moją rękę pod stołem, ale ten gest nie przynosił pociechy. Przeciwnie, czułem się jeszcze bardziej winny, że nie mogę dać jej tego, czego najbardziej pragnęła. Zacząłem pracować więcej. Zostawałem w warsztacie po godzinach, brałem dodatkowe zlecenia. Marek mówił, że się zacharuję, ale nie dbałem. Pieniądze odkładałem na książeczce. Myślałem, że może jakoś to wynagrodzę. Kupiłem Klarze złotą bransoletę, potem nowy telewizor, później meble do salonu. Ona się cieszyła, ale widziałem, że to nie to. Że żadne prezenty nie zastąpią dziecka. Kłótnie zaczęły się po roku. Najpierw małe, o głupoty. O to, że nie wyniosłem śmieci, że zapomniałem kupić chleb. Ale potem były coraz gorsze. Klara zaczęła rzucać mi w twarz to, czego nigdy nie zapomnę. Zmiana przyszła z najmniej oczekiwanego miejsca. Pewnego popołudnia Marek przyniósł do warsztatu ciasto. Jego żona właśnie dowiedziała się, że jest w ciąży. Po pięciu latach prób. Gratulowałem mu szczerze, choć w środku czułem zazdrość. Marek nalał nam po lampce wódki i zaczął opowiadać. Przez cztery lata myśleli, że problem jest po jego stronie. Robił badania, wszystko wskazywało na to, że ma bardzo niską płodność. Pogodzili się z tym. Ale żona namawiała go, żeby spróbował jeszcze raz, w nowej klinice na Kazimierzu. I tam okazało się, że tamte wyniki były nieprawidłowo przeprowadzone. Że on jest zupełnie zdrowy. Że problem był po stronie żony, ale da się leczyć. Słuchałem go i coś we mnie drgnęło. Myśl, którą od razu próbowałem odgonić. Niemożliwe. Klara pokazała mi przecież wyniki. Czarno na białym.
Ale ta myśl nie chciała odejść. Wróciła wieczorem, kiedy leżałem w łóżku. Wróciła rano, kiedy piłem kawę. Siedziała we mnie jak drzazga. Tydzień później poszedłem do przychodni. Nie powiedziałem Klarze. Po prostu wziąłem wolne i pojechałem. Lekarka była młoda, miła. Zapytała o historię, zrobiła mi skierowanie na badania. Powiedziała, że wyniki będą za kilka dni. Te dni były najdłuższe w moim życiu. Nie mogłem spać, jeść, normalnie funkcjonować. Klara pytała, co się dzieje, mówiłem, że to zmęczenie. Kiedy przyszedł dzień odbioru wyników, ręce trzęsły mi się tak mocno, że ledwo mogłem prowadzić samochód. Usiadłem w poczekalni i czekałem, aż zawołają moje nazwisko. Serce waliło tak głośno, że myślałem, iż wszyscy to słyszą. W końcu pielęgniarka wezwała mnie do gabinetu. Lekarka popatrzyła na mnie spokojnie i powiedziała zdanie, które zmieniło wszystko. Panie Andrzeju, jest pan w pełni zdrowy. Nie ma pan żadnego problemu z płodnością. Wszystkie parametry są w normie, wręcz bardzo dobre. Siedziałem i nie mogłem wydobyć z siebie słowa. Musiałem wyglądać jak idiota, bo lekarka zapytała, czy wszystko w porządku. W porządku? Moje całe życie właśnie stanęło na głowie. Przez trzy lata wierzyłem, że jestem bezpłodny. Poniżałem się, czułem mniej wartościowy, pozwalałem żonie się na siebie wyzywać. A teraz dowiaduję się, że to wszystko było kłamstwem. Wyszedłem z przychodni jak we śnie. Usiadłem w samochodzie i po prostu patrzyłem przed siebie. Ludzie przechodzili obok, życie toczyło się dalej, a ja siedziałem i próbowałem zrozumieć, co właściwie się stało. Dlaczego Klara mi skłamała? Jak to w ogóle możliwe? Pojechałem do innej kliniki. Musiałem być pewny. Może to jakaś pomyłka, może coś źle zrozumiałem. Ale wynik był identyczny. Jestem zdrowy. Zawsze byłem zdrowy. Ktoś mnie okłamał. I wiedziałem już kto. Przez kilka dni chodziłem jak zombie. Nie mogłem patrzeć Klarze w oczy. Wiedziałem, że jak tylko na nią spojrzę, eksploduje. A ja potrzebowałem dowodów. Potrzebowałem zrozumieć całą prawdę, zanim się z nią zmierzę. Bo jeśli ona skłamała w tej sprawie, to co jeszcze było kłamstwem? Całe nasze małżeństwo? Najpierw sprawdziłem szafy, szuflady w komodzie, nic. Potem zobaczyłem jej laptop na biurku. Włączyłem go, znałem hasło, nigdy go nie zmieniała. Zacząłem przeglądać pliki. Faktury, dokumenty z pracy, zdjęcia z wakacji. Nic podejrzanego. Już miałem wyłączyć komputer, kiedy zauważyłem dziwny folder w rogu ekranu. Nazywał się po prostu kropką.
Jeden znak. Kliknąłem. W środku były pliki P D F. Otworzyłem pierwszy z brzegu. Wyniki badań. Jej wyniki badań. Z datą sprzed sześciu lat. Jeszcze zanim się poznaliśmy. Czytałem wolno, bo medyczne terminy nie były mi znane. Ale jedno słowo było wystarczająco jasne. Niepłodność. Nieodwracalna. Przyczyna genetyczna. Zalecenie konsultacji z lekarzem prowadzącym. Data na górze kartki pokazywała, że to badanie zostało wykonane dwa lata przed naszym ślubem. Siedziałem i gapiłem się w ekran. Nie mogłem oddychać. Wiedziała. Przez cały czas wiedziała. Zanim mnie poznała, zanim się pobraliśmy, zanim zaczęliśmy próbować mieć dziecko. Ona już wiedziała, że nigdy nie będzie mogła zostać matką. Otworzyłem następny plik. Kolejne badania, rok później. Ta sama diagnoza. I kolejny, już po naszym ślubie. Robiła badania kontrolne, konsultowała się z lekarzami, wszystko w tajemnicy przede mną. A potem pokazała mi fałszywe wyniki, mówiące, że to ja jestem bezpłodny. Ręce trzęsły mi się tak mocno, że ledwo mogłem trzymać myszkę. Wydrukowałem wszystkie dokumenty. Każdy cholerny plik. Schowałem je do koperty i zabrałem do warsztatu, zamknąłem w mojej szafce. Nie mogłem tego zostawić w domu, bałem się, że je zniszczy. Następne dwa dni były koszmarem. Wróciła z Warszawy w niedzielę wieczorem, wesoła, wypoczęta. Przytuliła mnie i powiedziała, że mi brakowało. Ja ledwo mogłem na nią patrzeć. Każde jej słowo brzmiało teraz jak kłamstwo. Każdy uśmiech był fałszywy. Jak mogłem być taki ślepy? Leżałem w nocy obok niej i myślałem o wszystkich tych momentach. Jak płakała, mówiąc, że tak chciała dziecka. Jak pocieszała mnie, kiedy ja się załamywałem. Jak przyjmowała moje przeprosiny za coś, czego nie zrobiłem. Jak pozwalała mi czuć się jak potwór, podczas gdy to ona była kłamcą. Musiałem jeszcze jednej rzeczy się dowiedzieć. Skąd wzięła te fałszywe wyniki, które mi pokazała? To nie mogły być prawdziwe wyniki, skoro ja jestem zdrowy. Więc albo je podrabiała, albo kogoś przekupiła. Ale jak? I dlaczego? Dlaczego nie mogła mi po prostu powiedzieć prawdy od początku? Siedziałem w warsztacie i analizowałem wszystko od nowa. Sposób, w jaki się poznaliśmy. Jak szybko wzięliśmy ślub. Jak ona naciskała na próby z dzieckiem od samego początku, jakby chciała jak najszybciej dojść do momentu, kiedy będzie mogła powiedzieć, że coś jest nie tak. To wszystko było zaplanowane. Cały nasz związek był kłamstwem zbudowanym na kłamstwie. Klara wyjechała na weekend do swojej siostry do Warszawy. Powiedziała, że musi odpocząć, że ostatnio jest bardzo zmęczona pracą.
Zgodziłem się bez słowa. W środku wiedziałem, że to moja jedyna szansa. Nigdy wcześniej nie grzebałem w jej rzeczach. Nigdy nie miałem powodu, żeby jej nie ufać. Ale teraz wszystko było inne. Czekałem, aż jej pociąg odjedzie z dworca, dałem jej jeszcze godzinę na wszelki wypadek i wtedy zacząłem szukać. Najpierw sprawdziłem szafy, szuflady w komodzie, nic. Potem zobaczyłem jej laptop na biurku. Włączyłem go, znałem hasło, nigdy go nie zmieniała. Zacząłem przeglądać pliki. Faktury, dokumenty z pracy, zdjęcia z wakacji. Nic podejrzanego. Już miałem wyłączyć komputer, kiedy zauważyłem dziwny folder w rogu ekranu. Klara wyjechała na weekend do swojej siostry do Warszawy. Powiedziała, że musi odpocząć, że ostatnio jest bardzo zmęczona pracą. Zgodziłem się bez słowa. W środku wiedziałem, że to moja jedyna szansa. Nigdy wcześniej nie grzebałem w jej rzeczach. Nigdy nie miałem powodu, żeby jej nie ufać. Ale teraz wszystko było inne. Czekałem, aż jej pociąg odjedzie z dworca, dałem jej jeszcze godzinę na wszelki wypadek i wtedy zacząłem szukać. Najpierw sprawdziłem szafy, szuflady w komodzie, nic. Potem zobaczyłem jej laptop na biurku. Włączyłem go, znałem hasło, nigdy go nie zmieniała. Zacząłem przeglądać pliki. Faktury, dokumenty z pracy, zdjęcia z wakacji. Nic podejrzanego. Już miałem wyłączyć komputer, kiedy zauważyłem dziwny folder w rogu jak Klara wyjechała na weekend do swojej siostry do Warszawy. Powiedziała, że musi odpocząć, że ostatnio jest bardzo zmęczona pracą. Zgodziłem się bez słowa. W środku wiedziałem, że to moja jedyna szansa. Nigdy wcześniej nie grzebałem w jej rzeczach. Nigdy nie miałem powodu, żeby jej nie ufać. Ale teraz wszystko było inne. Czekałem, aż jej pociąg odjedzie z dworca, dałem jej jeszcze godzinę na wszelki wypadek i wtedy zacząłem szukać. Najp. Tej nocy leżałem na tej kanapie i czułem dziwne uczucie. Bolało, bo przecież straciłem małżeństwo, dom, lata mojego życia. Ale po raz pierwszy od bardzo dawna czułem się lekko. Jakbym zrzucił ciężar, który nosiłem na plecach przez lata. Mogłem oddychać. Następnego dnia pojechałem do prawnika. Złożyłem pozew o rozwód. Przedstawiłem wszystkie dowody. Prawnik powiedział, że sprawa jest jasna, że sąd na pewno stanie po mojej stronie. Klara próbowała jeszcze dzwonić, pisać wiadomości. Zablokowałem jej numer. Przez kolejne tygodnie mieszkałem u Marka. Znajdowałem siły do pracy, do funkcjonowania. Powoli zacząłem odbudowywać siebie. Zacząłem chodzić na siłownię, bo potrzebowałem wyrzucić z siebie całą tę frustrację. Każdy trening był jak terapia. Moja rodzina dowiedziała się prawdy. Mama płakała, tata chciał jechać do Clary i powiedzieć jej, co myśli. Powstrzymałem go. To już nie miało sensu.
Chciałem tylko zamknąć ten rozdział i iść dalej. Kasia objęła mnie i powiedziała, że zawsze wiedziała, że coś z Klarą jest nie tak. Żałowałem, że nie posłuchałem swojej intuicji wcześniej. Klara padła na kolana. Błagała o przebaczenie. Mówiła, że zrobi wszystko, że pójdzie na terapię, że już nigdy nie skłamie. Patrzyłem na nią i czułem tylko pustkę. Nie było złości, nie było bólu. Było nic. Powiedziałem jej spokojnie, że to koniec. Że nie chodzi o dzieci, nie chodzi o niepłodność. Chodzi o to, że pozwoliła mi przez trzy lata wierzyć, że jestem bezwartościowy. Że codziennie wstawałem i czułem się jak mniej niż mężczyzna. Że przyjmowałem jej wyzwiska, jej pretensje, jej chłód, myśląc, że na to zasługuję. Wstała z podłogi. Przestała płakać. W jej oczach pojawiło się coś innego. Złość. Krzyczała, że to ja niszczę nasz związek. Że przecież moglibyśmy adoptować dziecko, żyć normalnie. Że jestem egoistą, bo nie potrafię jej wybaczyć jednego błędu. Jednego błędu. Jakby trzy lata kłamstwa były jednym błędem. Wstałem od stołu. Poszedłem do sypialni. Wyjąłem z szafy torbę i zacząłem pakować ubrania. Klara stała w drzwiach i krzyczała dalej. Że dokąd pójdę, że co sobie wyobrażam, że to jest nasz dom. Odpowiedziałem, że może zostać w domu. Że nie chcę nic. Tylko chcę ją mieć za sobą. Zapakowałem tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Dokumenty, ubrania, laptop. Reszta mogła zostać. Nie obchodziło mnie już nic z tego życia. Kiedy szedłem do drzwi, Klara złapała mnie za rękę. Powiedziała po raz ostatni, że mnie kocha. Spojrzałem na nią i po raz pierwszy widziałem, kto ona naprawdę jest. Nie żona. Nie miłość mojego życia. Tylko obca kobieta, która skrzywdziła mnie bardziej niż ktokolwiek przedtem. Wysunąłem rękę i wyszedłem. Zatrzasnąłem drzwi i zszedłem po schodach. Usiadłem w samochodzie i po prostu siedziałem. Wiedziałem, że nie mogę wrócić do tego mieszkania. Pojechałem do Marka. On i jego żona Basia przyjęli mnie bez pytań. Dali mi kanapę w salonie, gorący posiłek i spokój. Tej nocy leżałem na tej kanapie i czułem dziwne uczucie. Bolało, bo przecież straciłem małżeństwo, dom, lata mojego życia. Ale po raz pierwszy od bardzo dawna czułem się lekko. Jakbym zrzucił ciężar, który nosił. Wybrałem piątkowy wieczór. Klara wróciła z pracy jak zwykle, około szóstej. Nakryłem do kolacji, zrobiłem herbatę. Zachowywałem się normalnie, chociaż w środku wszystko się gotowało. Czekałem, aż skończy jeść, aż pójdzie się przebrać. Wtedy położyłem kopertę na stole w kuchni. Kiedy wróciła w domowych ubraniach, zobaczyła ją od razu. Zamarła w progu.
Zapytała, co to jest. Nie odpowiedziałem. Tylko pokazałem jej, żeby otworzyła. Podeszła powoli, niepewnie. Kiedy wysypały się z koperty wydruki jej badań, pobladła jak ściana. Próbowała się śmiać. Powiedziała, że to nieporozumienie, że mogę wytłumaczyć. Ale ja tylko siedziałem i patrzyłem na nią. Po raz pierwszy od lat patrzyłem na nią naprawdę, bez iluzji, bez miłości, bez niczego. Widziałem tylko kobietę, która zniszczyła mi życie dla swojego własnego egoizmu. Zaczęła płakać. To był jej stary trik, płacz zawsze działał. Mówiła, że bała się mi powiedzieć, że myślała, że jak się pokocha, to nie będzie miało znaczenia. Że chciała mnie zatrzymać i dlatego skłamała. Że gdybym wiedział przed ślubem, odszedłbym. I miała rację. Odszedłbym. Żaden normalny człowiek nie związuje się z kimś, kto zaczyna relację od kłamstwa. Zapytałem ją, skąd wzięła te fałszywe wyniki. Te, które mi pokazała trzy lata temu. Zamilkła. Patrzyła w podłogę. W końcu przyznała. Poprosiła koleżankę, która pracuje w laboratorium, żeby zrobiła jej fałszywe wyniki. Zapłaciła jej dwa tysiące złotych. Wszystko zaplanowała. Wszystko. Czułem mdłości. Ta kobieta, którą kochałem, którą chciałem spędzić całe życie, była obcą osobą. Ktoś, kogo w ogóle nie znałem. Przez trzy lata manipulowała mną, poniżała, pozwalała mi czuć się jak gówno. A wszystko po to, żeby zatuszować swoją własną tajemnicę. Klara padła na kolana. Błagała o przebaczenie. Mówiła, że zrobi wszystko, że pójdzie na terapię, że już nigdy nie skłamie. Patrzyłem na nią i czułem tylko pustkę. Opowiedziałem jej wszystko. O Klarze, o kłamstwie, o trzech latach piekła. Magda słuchała w milczeniu. Kiedy skończyłem, złapała moją dłoń i powiedziała jedno zdanie, które zmieniło wszystko. Andrzej, nie byłeś złym mężem. Tylko kochałeś złą osobę. Te słowa dotarły do mnie jak nic wcześniej. Przez dwa lata od rozstania z Klarą ciągle gdzieś w środku obwiniałem siebie. Że powinienem był wcześniej zauważyć, że może sam coś zrobiłem źle. Ale Magda powiedziała prawdę. Nie można być winnym za to, że ktoś cię okłamał. Zaczęliśmy być razem oficjalnie. Nie było wielkiej deklaracji, po prostu któregoś dnia zrozumieliśmy, że jesteśmy parą. Magda poznała moją rodzinę, ja poznałem jej rodziców. Wszystko było proste, naturalne. Nie było ukrytych agend, nie było manipulacji. Tylko dwoje ludzi, którzy się lubią i chcą być razem. Rok później Magda zaszła w ciążę. Kiedy mi powiedziała, siedziałem w naszym małym mieszkaniu i płakałem. Ale nie z bólu.
Z ulgi. Z radości. Z tej niesamowitej pewności, że wszystko, co przeszedłem, miało sens, bo doprowadziło mnie tutaj. Do prawdziwego życia. Do prawdziwej miłości. Nasz syn Jakub urodził się w marcu. Kiedy po raz pierwszy wziąłem go na ręce, pomyślałem o wszystkich tych latach, kiedy myślałem, że nigdy nie będę ojcem. O wszystkich łzach, całym bólu. I nagle wszystko stało się jasne. Klara nie odebrała mi szansy na bycie ojcem. Ona tylko opóźniła moment, kiedy spotkam właściwą osobę. Dzisiaj, kiedy patrzę na Magdę bawiącą się z Jakubem na podłodze, kiedy widzę jej prawdziwy uśmiech, prawdziwą miłość, rozumiem jedną rzecz. Niektóre prawdy bolą, ale uwalniają. A ja musiałem przez tamto piekło przejść, żeby docenić to niebo. Clary nie widziałem od rozwodu. Słyszałem, że wyjechała gdzieś na Śląsk, zaczęła nowe życie. Nie interesuję się tym. Nie noszę w sobie gniewu ani żalu. Tylko wdzięczność. Że przeżyłem. Że znalazłem siłę, żeby odejść. Że nie pozwoliłem jej kłamstwu zniszczyć reszty mojego życia. Bo największym dowodem, jaki kiedykolwiek znalazłem, nie był ten w kopercie, nie były badania, nie były dokumenty. Największym dowodem byłem ja sam. Odkrycie, że nigdy nie byłem tym, za kogo mnie uważano. Że byłem silniejszy, lepszy, wartościowszy niż ktokolwiek mi wmówił. I to jest prawda, którą noszę teraz w sercu każdego dnia. Rozwód zajął pół roku. Sześć długich miesięcy zamykania starego życia. W tym czasie znalazłem małe mieszkanie na Podgórzu, kawalerkę na trzecim piętrze w starej kamienicy. Nie było tam wiele, ale było moje. Po raz pierwszy od lat miałem własną przestrzeń, gdzie nikt mnie nie oceniał, nie obwiniał, nie kłamał. Zacząłem chodzić na terapię. Na początku myślałem, że to strata czasu, że sam sobie poradzę. Ale psycholog pomógł mi zobaczyć, jak bardzo byłem manipulowany, jak bardzo straciłem siebie w tym małżeństwie. Rozmawialiśmy o tym, jak zbudować siebie na nowo. Jak nauczyć się znowu ufać. Praca w warsztacie stała się moją ucieczką. Samochody nie kłamią. Jak coś jest zepsute, naprawiasz to i działa. Proste. Marek zauważył, że znowu się uśmiecham. Powiedział, że nie widział mnie takiego od lat. Miał rację. Przez długi czas byłem tylko cieniem człowieka. Po roku spotkałem Kasię na imieninach u moich rodziców. Nie, nie mojej siostry. Innej Kasi. Przyjaciółki mojej mamy z pracy. Przyszła z córką Magdą. Magda była nauczycielką w podstawówce, miała trzydzieści dwa lata, proste brązowe włosy i prawdziwy uśmiech. Nie teatralny, nie wykalkulowany. Prawdziwy. Rozmawialiśmy długo tego wieczoru.
O prostych rzeczach. O pracy, o rodzinie, o ulubionych filmach. Nie było między nami gier, nie było ukrytych intencji. Kiedy wyszedłem tamtego dnia, złapałem się na tym, że się uśmiecham. Po prostu uśmiecham, bez powodu. Zaczęliśmy się spotykać. Powoli, bez pośpiechu. Kawa w małej kawiarni przy ulicy Krakowskiej. Spacer po plantach. Kino w niedzielne popołudnie. Magda nie naciskała, nie wypytywała. Pozwalała mi być sobą. A ja, po raz pierwszy od bardzo dawna, mogłem po prostu oddychać w towarzystwie kobiety. Któregoś wieczoru siedzieliśmy na ławce nad Wisłą. Było ciepło, lato się kończyło. Magda spojrzała na mnie i zapytała wprost, czy chcę jej opowiedzieć o tym, co mnie boli. Nie o szczegóły, nie o dramat. Tylko czy chcę się podzielić ciężarem. Opowiedziałem jej wszystko. O Klarze, o kłamstwie, o trzech latach piekła. Magda słuchała w milczeniu. Kiedy skończyłem, złapała moją dłoń i powiedziała jedno zdanie, które zmieniło wszystko.